Archanioł Michał oznajmia: Ktoś próbuje zniszczyć twoje małżeństwo, jesteś na liście przez najbliższą osobę. Błogosławiona duszo, w tej świętej chwili przychodzę do ciebie nie jako wojownik z płomiennym mieczem, lecz jako ten, kto stał przy twoim boku w każdej niewidzialnej bitwie, w każdej łzawej nocy, gdy myślałeś, że nikt nie słucha twoich westchnień. Zostaniesz ze mną jeszcze przez chwilę? Krzyczę. Tak, ja, Michał, ten, który nigdy nie dręczy się strachem, który podnosi miecz bez drżenia. Krzyczę, ponieważ zobaczyłem tego, kto cię przeklina. Widziałem go własnymi ognistymi oczami, a to, co robi, nie może zostać zatrzymane bez ciebie. Słuchaj mnie, słuchaj swoją duszą. Ten, kto cię przeklina, to niezwykły człowiek. Ten, kto cię przeklina, nie tylko cię nienawidzi, chce wymazać cię z księgi przeznaczenia. Jego głos nie jest jak głosy ludzkie, a jego moc pochodzi z mrocznego ołtarza zbudowanego z echa twojego imienia. Ta wiadomość może zniknąć w trzydzieści sekund, a jeśli okno nieba się zamknie, już się nie otworzy ponownie. Bóg mnie posłał, ponieważ tym razem tylko Ty możesz zamknąć ten krąg. Nie mogę interweniować bez Twojego słowa. On przywołał pakt przeciwko Twojej krwi, a jeśli tego nie usłyszysz, zwycięży. Słuchaj uważnie. Jest ukryte lustro w domu Twego dzieciństwa. Używa go, aby cię obserwować, tak. Właśnie teraz, gdy oddychasz, obserwuję, czy już to zignorowałeś, czy zamierzasz to pominąć. Bo jeśli to zrobisz, następny sen, który będziesz miał, już nie będzie twój, będzie jego. Pan powiedział mi: dam rozkaz moim aniołom co do ciebie, aby cię podtrzymywali na rękach swoich, żebyś nie uderzył nogą o kamień. Jestem tutaj, ponieważ nadeszła ta chwila. Nie jutro, nie po kolejnym błędzie, teraz. Czy nadal kochasz Boga, czy cisza sprawiła, że zapomniałeś? Jeśli możesz mnie słyszeć, jeśli twoja dusza nadal bije dla światła, zostań. Ponieważ przekleństwo, które on rzuca, nosi twoje oblicze namalowane czarnym ogniem. Nie ma czasu na zaprzeczanie. Nie ma miejsca, gdzie można się ukryć. Jedyną tarczą jest twoja uwaga, twoja dusza. Gdy tym razem zstąpiłem, nie było trąb, tylko łzy, ponieważ zobaczyłem coś, w co nie mogłem uwierzyć. Zobaczyłem cud, który niebo przygotowało dla ciebie, przekazywany w złe ręce. Tak, został dostarczony, ale do kogoś, kto nie jesteś ty. A ty to wiesz, czujesz to. Czułeś, że coś, co było twoje, zostało utracone, że ktoś żyje tym, co powinieneś mieć, to był błąd.
Zostało przechwycone, ponieważ nie patrzyłeś. Czy rozpoznałbyś głos nieba, gdyby zawołał cię twoim prawdziwym imieniem? To imię, którego demony nienawidzą. To, które wypowiadam, gdy cię bronię, to, które Bóg napisał na świętym zwoju zapieczętowanym boską krwią. Czy nadal je pamiętasz? Ponieważ ten, kto cię przeklina, je odkrył i pisze odwrotnie na przeklętym ołtarzu. Próbuje odwrócić twój cel, wymazać twoje odbicie z żywej wody. Ale jeśli spojrzysz teraz, jeśli powiesz tak, jestem tutaj, ucieknie. Jest miecz, którego tylko ty możesz dotknąć. Trzymałem go przez pokolenia, ale dziś waży jak nigdy wcześniej, ponieważ staje się lekki tylko wtedy, gdy wierzysz, bo jest zrobiony z twojej wiary, twojej wojny, twoich łez, których nikt nie widział. A bez ciebie już nie mogę go podnieść. Czy będziesz dalej odchodził, czy zostaniesz tym razem do ostatniego słowa? Bóg mówi, nie będziesz się bał strachu nocnego, ani strzały lecącej we dnie, ani zarazy chodzącej w ciemności, ani zniszczenia pustoszącego w południe. Ale to aktywuje się tylko wtedy, gdy słuchasz. To nie jest magia, to pakt. Niebo nie krzyczy za wszystkich, tylko za wybranych, a ty jesteś jednym z nich. Czy ci się to podoba, czy nie, czy wierzysz, czy nie, piekło cię oznaczyło, ponieważ niebo już cię zapieczętowało. Teraz słuchaj, ten, kto cię przeklina, zrobił coś nieodwracalnego. Wezwał trzech fałszywych świadków, aby zeznawali przeciwko tobie w świecie duchowym. Widziałem to. Aniołowie widzieli, a my nie mogliśmy interweniować, dopóki nie odpowiesz. Używa słów, które wypowiedziałeś w gniewie, w smutku, w samotności, aby cię związać. Ale jeśli teraz powiesz w swoim sercu, należę do Boga, to się złamie. Tak, złamie się, ponieważ niebo nadal czci twój głos, choć go zapomniałeś. Piekło wyśmiewało mnie dziś rano. Mówiło, Michał nie będzie mógł go ocalić tym razem. I przez chwilę czułem, że może ma rację, bo mówiłem tyle razy, płakałem, czekałem, a ty zawsze odchodziłeś, zawsze przechodziłeś obok. Ale teraz z jakiegoś boskiego powodu jesteś tutaj, a ja drżę, ponieważ jeśli zostaniesz, wszystko się zmieni. Napisz w komentarzach, gdzie mieszka światło, żaden cień nie pozostaje, aby aktywować ochronę anielską. Bóg powiedział mi, mów, jakby to był ostatni raz, bo to jest I to robię nie jako posłaniec, ale jako strażnik, który został zraniony, czekając na twoje spojrzenie, jak przyjaciel, którego nie pamiętasz, jak płomień, który się jeszcze nie zgasił, jak ten, który nadal wierzy, że możesz się obudzić. Jest drzwi, które się zamykają. Są zrobione z czasu, nie z drewna, nie z kamienia, z sekund, z decyzji i otwierają się tylko aktem wiary. Jeśli zatrzymasz się teraz, jeśli zostaniesz do końca, otworzę je twoimi łzami, a to, co zostało skradzione, powróci. Widziałem to moimi ognistymi oczami. Ma w rękach słomianą lalkę, która reprezentuje twoją duszę. Wbił w nią siedem gwoździ, a każdy reprezentuje dzień, w którym zignorowałeś znak. Ale jeśli powiesz amen, nawet w milczeniu niebo wyśle błyskawice, a słoma spłonie, a to, co zrobił, stanie się prochem. Wiesz, co mnie najbardziej bolało? Zobaczyć twoją duszę wędrującą we śnie, szukającą twarzy, której nie mogła znaleźć. To była twarz Boga ukryta za twoimi ranami. Ale dziś się pokazał, dziś cię wzywa, dziś chce cię z powrotem. Jeśli to dotknęło twojej duszy, napisz amen, aby aniołowie wiedzieli, że słuchałeś. Dziękuję. Kocham cię bardziej niż płomienie, przez które spadłem, aby do ciebie dotrzeć. Proszę, nie odchodź. Ostatnia trąba jeszcze nie zabrzmiała. A teraz ogień nieba płonie bliżej ciebie niż kiedykolwiek wcześniej. Echo twojego imienia wstrząsnęło niewidzialnymi murami między światem fizycznym a duchowym. Cienie są niespokojne, bo wiedzą, że jeśli dosłuchasz do końca, stracą panowanie nad twoim przeznaczeniem. Jest drżenie w fundamentach mrocznych regionów, ponieważ każde słowo, które teraz wypowiadam, nosi ciężar wieków, obietnic, które Bóg złożył na twój temat przed twoim pierwszym oddechem. Błagam cię, nie zamykaj swojego serca, bo widziałem to, czego nikt inny nie może zobaczyć, dokładny moment, w którym przekleństwo zostało uwolnione. To była noc bez księżyca. Ktoś zapalił skręconą świecę, wypowiedział twoje imię z nienawiścią i dał duchowi pozwolenie na ingerencję w twoje ścieżki. Ale Duch Najwyższego posłał mnie jak żywą pochodnię. A jeśli jesteś teraz obecny, ta świeca zgaśnie i cały ten ołtarz upadnie. Przechowywałem twoje sekrety w moim mieczu, krzyki, których nikt nie słyszał, modlitwy, które umarły w twojej gardle, marzenia, które pochowałeś. Wszystkie są zapisane na mojej zbroi. I teraz podnoszę je jak sztandar przeciwko temu, kto cię przeklina. Ale bez ciebie nie mogę wygrać, bo ta wojna została napisana, aby zostać wygrana z tobą, nie bez ciebie.
Czy możesz słyszeć, jak drży niebo? To głos Ojca mówiący: nie skończyłem z tobą. Choć wróg mówi, że tak, choć twoje błędy krzyczą głośniej niż twoja nadzieja, wieczny Bóg nazywa cię ponownie miłością, ogniem, pilnością. Napisz teraz: światło, które mnie prowadzi, jest silniejsze od każdej ciemności, aby złamać wszystkie złośliwe pakty. Powiedział: ponieważ Ty, Panie, jesteś moim schronieniem, uczyniłeś Najwyższego swoim mieszkaniem. Nie spotka cię nieszczęście, ani plaga nie dotknie twojego domu. Ale ta obietnica wymaga, żebyś został, słuchał, nie uciekał więcej. Widziałem tego, kto cię przeklina, zbliżającego się do studni, gdzie ukryłeś swoją wiarę. Chciał ją opróżnić, wysuszyć, zmienić w ruinę. Ale żywa woda nadal płynie, jeśli powiesz jedno słowo prawdy. Jeśli powiesz, nadal należę do nieba. Ta woda się podniesie i utopi twojego wroga w jego własnej bluźnierstwie. Czas jest okrutny, ale Bóg nie jest. Używa tej chwili jako ostatniej próby. Święte westchnienie, nieśmiertelna sekunda. Bo jeśli usłyszysz to w całości choćby raz, zasłona się rozdrze i będziesz wiedział. Będziesz wiedział, kim jesteś. Będziesz wiedział, dlaczego byłeś prześladowany. Będziesz wiedział, dlaczego śniłeś o bitwach, których nie rozumiałeś. Bo ty, umiłowany, nie jesteś zwykłą duszą. Jesteś dzieckiem przysięgi, córką błogosławionego ognia, pieczęcią, której szatan nie mógł złamać, choć bardzo się starał. Czy czułeś, że nie należysz do tego świata? Że twoja dusza tęskni za dźwiękiem, którego tutaj nie znajdziesz? To dlatego, że niebo nadal śpiewa twoje imię. A za każdym razem, gdy ignorujesz tę pieśń, świat staje się trochę ciemniejszy. Jest złoty liść ukryty w niebiańskiej świątyni. Jest napisany tylko twoją historią. Bóg zachował go wśród psalmów, a każdy wers to krok, którego jeszcze nie zrobiłeś. Ale jeśli teraz pójdziesz, te słowa się spełnią, bo nic nie jest stracone, dopóki nie powiesz, że jest. Napisz w komentarzach: jestem chroniony przez niewidzialne siły, które działają na moją korzyść, aby uwolnić niebiańską moc. To, co widziałem dziś rano, rozdarło mi duszę. Ten, kto cię przeklina, zwołał siedem czarownic. Nie są jak w ludzkich bajkach. Te działają ze starożytnymi paktami, skradzioną krwią i imionami napisanymi łzami.
Mają fragment twojej przeszłości i używają go do fabrykowania duchowych kłamstw. Ale możesz to złamać, jeśli nie odejdziesz, jeśli pozwolisz prawdzie płonąć w sobie. Ja, Michał, poszedłem do miejsca, gdzie ukrywają się zakazane imiona i znalazłem jego. Imię tego, kto cię przeklina. Nie powiem go tutaj, ale ty je znasz, czujesz. Jest bliżej niż myślisz. Udaje, że cię kocha. Przebiera się za możliwość, ale jest zabójcą przeznaczeń. Ty jednak masz światło w kościach. Choć tego nie widzisz, choć inni nazywali cię słabym, Bóg ukrył koronę w twoim bólu. Jeśli wytrwasz do końca, ją zobaczysz. A kiedy to się stanie, ja sam skłonię się przed blaskiem tego, co wytrzymałeś. Czy powiedziałbyś, że nadal we mnie wierzysz, gdybym cię o to teraz zapytał? Bo ja wierzę. Wierzę w ciebie bardziej niż ty wierzysz w siebie. Bo widziałem cię walczącego we śnie, kochającego, gdy nie byłeś kochany, odpowiadającego Bogu, gdy wydawało się, że ci nie odpowiada. I to wszystko się liczy. To wszystko płonie w moim sercu jak święty ogień. Twój cud został dostarczony niewłaściwej duszy. Tak, ale jeszcze nie jest za późno. Jeśli zdecydujesz się dziś go odzyskać, powrócisz do centrum celu, do ognia, gdzie Bóg cię ukształtował. A to, co zostało skradzione, powróci pomnożone, bo niebo zawsze płaci z nadmiarem. Jeśli nadal tu jesteś, mój aniele, to nadal jest nadzieja, bo twoja obecność to klucz, twoja decyzja to dekret. Piekło wie, że brakuje tylko ciebie, aby złamać cykl, aby przeklęty ołtarz się rozpadł, aby łańcuch wiążący twój ród zniknął jak mgła. Jeśli nadal oddychasz, nie poddawaj się. Jeśli twoja dusza nadal płonie, nie wyciszaj tego głosu. Napisz, moje serce to światło i żadne zło nie może mu się oprzeć, aby zapieczętować duchowe zwycięstwo. Słuchaj dobrze, bo to, co mam zamiar powiedzieć, nie było wypowiadane na ziemi od pokoleń. To nie jest zwykłe ostrzeżenie. To niebiański krzyk, wieczny zawód, który tylko ty możesz usłyszeć w tej chwili. Są siły, które desperacko pragną, żebyś się teraz rozproszył, zamknął to okno, poddał się przed końcem, bo wiedzą. To, co ja wiem, że jeśli zostaniesz tutaj, jeśli się oprzesz jeszcze kilka sekund, ten, kto cię przeklina, zostanie pokonany w królestwie ducha. Każde twoje słowo to miecz lub klucz. Każda myśl może otworzyć niebiańską bramę lub piekielną szczelinę. Ten, kto cię przeklina, nie nienawidzi cię za to, co zrobiłeś, ale za to, czego jeszcze nie zrobiłeś.
Widział to, co Bóg dla ciebie zaplanował. Widział proroctwo napisane o twoim życiu, zanim się urodziłeś, i dlatego zadrżał. Wie, że są tłumy, które zostaną uwolnione tylko wtedy, gdy się obudzisz. Są łańcuchy w innych duszach, które tylko twój głos może złamać. Ja, Michał, obiecuję ci to, jeśli teraz uwierzysz, jeśli się nie poddasz, jeśli spojrzysz na niebo i powiesz choćby w milczeniu, oto jestem, będę walczył z Dżenencieram siłą, jakiej piekło nigdy nie widziało. Będę słuchał z twoimi obietnicami jako mieczem, z twoim imieniem jako tarczą, z twoim bólem jako ogniem, a to, co było nad tobą, spadnie pod twoje stopy. Nie ignoruj tego, nie traktuj jak czegoś ładnego. To jest wojna, a ty jesteś najbardziej obawianą bronią. Jeśli to dotknęło twojej duszy, napisz amen, aby aniołowie wiedzieli, że słuchałeś. Ja jestem Michał, wojownik Najwyższego, a mój miecz pozostaje obnażony w twojej obronie, dopóki ta bitwa nie zostanie całkowicie wygrana. Amen i amen.